Jeżeli dzisiaj ten ład życia rodzinnego jest tak mocno zagrożony, jeżeli episkopat nie tylko tak wiele mówił w swoich listach do wiernych, ale także i monitował to w różnych memoriałach do władz państwowych i w swojej pracy, której, która była prowadzona przez różne komisje episkopatu, czy to w komisji duszpasterskiej, czy katechetycznej, czy liturgicznej, czy kultury, czy w innych, to właśnie ta praca, która była i która leży u podstaw kształtowania praw naszej rodziny, musimy stwierdzić, że istnieje prymat rodziny i w tym prymacie rodziny, tak jak w kołysce, najważniejszy jest prymat obrony życia i prymat życia rodzinnego. I to jest jedyna gwarancja tego wszystkiego, co będzie dla nas, Polaków, tutaj może pewnym wyznacznikiem. Zobaczcie, dzisiaj w Polsce mówi się, że przyrost naturalny spada poniżej kreski, że już nie ma ludzi, którzy będą pracować na emerytury. Podczas gdy ostatni spis powszechny w dwa tysiące jedenastym roku w Anglii stwierdził, że z polskich rodzin co roku przychodzi na świat dwadzieścia tysięcy dzieci. Dlaczego? Dlatego, że tutaj rodziny mają zapewnioną politykę prorodzinną. Dlatego, że tutaj dba się o pewne wartości, które są fundamentem niezbywalnym. I to, że matki Polki przekroczyły i przeskoczyły, można by powiedzieć, Pakistanki, które zawsze były na pierwszym miejscu, to nagle się okazuje, że nawet ci, którzy wartości rodzinne uważali za swoją pierwszą hierarchię, nagle zostali przez Polaków zepchnięci na drugą, na drugie miejsce. Pytanie jest, jak my dzisiaj, a zwłaszcza wy jako matki, jako babcie, jak wy dzisiaj przekazujecie prymat tej moralności czy tego życia, które jest tak bardzo ważne. Bo z prymatem rodziny, z prymatem tego życia i ładu ekonomicznego wiąże się także inne bardzo doniosłe zadanie rodzinne do wychowania w narodzie, wychowania osobistego i społecznego, czyli takiego ukierunkowania tych naszych młodych pokoleń, aby one wchodząc w swoje życie publiczne, społeczne, zawodowe, miały świadomość tych obowiązków, które muszą nieść ze sobą. Ale czasami jako Polacy wiemy, że nie jest to ani proste, ani łatwe. Dlaczego tyle razy kapłani siedząc w konfesjonale słyszą: proszę księdza, no bo byłem w swojej pracy, ale nie wykonywałem do końca rzetelnie moich obowiązków. Bo proszę księdza, no ja wyniosłem z pracy tam coś, bo ja tam coś wyniosłem, zabrałem, ale to nikomu nie zrobiło żadnej krzywdy.
Ale jeżeli byśmy zobaczyli na człowieka, który gdzieś jest w fabryce, która montuje samochody, to najpierw wyniesie trochę śrubek, potem wyniesie zderzak, potem wyniesie pół silnika, potem wyniesie coś tam jeszcze, złoży cały samochód i mówi, no nikomu nic się nie stało. No pewnie, że nie. Nikogo nie spaliłem, nikogo nie podpaliłem, a oni się i tak nie domyślili, że gdzieś tam ponieśli straty. Dlatego tutaj to życie moralne nas ludzi musi być przede wszystkim oparte na tych prawach Bożych. I co z tego, że ktoś mi powie, proszę księdza, ja realizuję dziesięć Bożych przykazań. Pytam, a kochasz swojego ojca i matkę? No tak, ale proszę księdza, bo ja do nich teraz już nie dzwonię. Pytam, dlaczego? No bo oni mnie nie rozumieją. Ale dlaczego ci rodzice nie rozumieją? Proszę księdza, oni są staroświeccy, oni są w Polsce, oni nie wiedzą, jak wygląda prawdziwe życie. I pytam go, no to jak wygląda prawdziwe życie? No proszę księdza, no bo tu są możliwości. Pytam, jakie możliwości? No proszę księdza, tu człowiek się rozwija. Pytam, no ale powiedz mi, jak wygląda ten twój rozwój? No proszę księdza, tutaj nareszcie przy tej pracy mam możliwość pójścia do pubu. I mówię, i to jest rozwój? No proszę księdza, ale ja zarobiłem, cały tydzień ciężko pracuję. Ja mówię, no to cały tydzień ciężko pracujesz, żeby potem całą wypłatę przepuścić w pubie z piątku na sobotę. I pytam, budzisz się potem z kacem w niedzielę i mówisz, nie mogłem przyjść do kościoła. Pytam, dlaczego? No bo proszę księdza, jeszcze nie wytrzeźwiałem. Ja mówię, no a jaki przykład mają twoje dzieci, które patrzą na to, jak ich ojciec wygląda? No proszę księdza, ale no bo ja też chcę mieć coś z tego życia. No to człowieku, bądź odpowiedzialny. Bo jeżeli to wszystko będzie wyglądać tak, jak wygląda, no to potem nie dziwmy się, że ja teraz w biurze siedząc otrzymujemy z Polski sądów biskupich sprawy o stwierdzenie nieważności małżeństwa. I kochani, jak w osiemdziesiątym czy w dziewięćdziesiątym czwartym czy w dwa tysiące czwartym roku było tych spraw cztery, pięć, to teraz w ciągu roku mamy ich przeszło sto. I nie mówcie, że ta wolność doprowadza człowieka do tego, co jest zaprzeczeniem prawa Bożego. Bo gdzie jest ta wierność? Jak młodzi stali na stopniach ołtarza, trzymali ręce, podali sobie przewiązane stułą. Stoję czasami przy tych ślubach i błogosławię. I oni wypowiadają te słowa, ja tobie ślubuję miłość, wierność i to, że cię nie opuszczę aż, aż do śmierci. I czasami te ręce im tak drżą. Ja trzymam tą rękę na tej stule i mówię, no nie bójcie się, to przecież nic strasznego. A mężczyzna mi odpowiada, proszę księdza, bo ja dopiero pierwszy raz. Pierwszy raz.
Rodzi się pytanie, jeżeli już mam takie, takie myślenie, to co będzie później? To na jakich wartościach będziemy oparci? Bo ja pierwszy raz. A jak ci się nie uda, jak się z nią pokłócisz, to potem co? To tak jak w duszpasterstwie akademickim, na przygotowaniu do małżeństwa powiedzieli mi, proszę księdza, no bo teraz są takie problemy. Gdybym ja wiedział, że ona będzie w tych papilotach po ślubie, to ja bym się z nią nie żenił. A ona mi mówi, a jeżeli ja bym wiedziała, że on chrapie, to proszę księdza, to przecież spać nie można, muszę iść do drugiego pokoju. To jeżeli tak się ma sprawa z małżeństwem, to po co się żenić? No ale kochani, zobaczcie, jak daleko odeszliśmy od ideału rodziny. Jeżeli uczestniczyłem w jubileuszu małżonków na parafii, gdzie kiedyś pracowałem jako proboszcz, oni przeżywali sześćdziesięciolecie swojego małżeństwa. I tam autentycznie zebrała się rodzina, przeszło sto dwadzieścia ludzi. Byli na tej mszy świętej i patrzyłem na te, na te takie brzdące najmniejsze, którzy tam gdzieś baraszkowali i w końcu taki jeden rezolutny, no to go tak wziąłem i pytam go, to co, cieszysz się, że twoja babcia z dziadkiem mają sześćdziesiąt lat małżeństwa? A on się tak na mnie patrzy i mówi, Father, you must be crazy. You must be crazy. I słuchajcie, poczułem się tak, jakby mnie ktoś uderzył w twarz. Bo kiedy popatrzyłem na swoich dziadków, którzy przeżyli ze sobą pięćdziesiąt cztery lata, mieli ślubu. Moi rodzice przeżyli czterdzieści pięć ze sobą, tatuś potem zmarł, mama jeszcze żyje. I kiedy popatrzyłem na tą miłość tych ludzi, którą siebie obdarzają, to patrząc teraz na takiego brzdąca, który mówi you must be crazy, pytam, gdzie jest nierozerwalność małżeństwa? Gdzie jest wiara? Gdzie są te podstawy, na których budujemy to szczęście rodzinne? Zobaczcie dzisiaj, jak daleko odeszliśmy od tego, co jest modlitwą rodzinną. Dzisiaj nikt nie ma czasu. Dzisiaj rodzina już nie klęka wieczorem, żeby być tam na miejscu. Dzisiaj już nie ma takiego poczucia obowiązku, że ja muszę być, że ja szanuję te wartości, że są dla mnie jakieś ideały. Dzisiaj mama gdzieś przygotowując obiad dla dziecka krzyczy do niego: Irek, zejdź tam z góry, obiad gotowy. Eee, zejdź tam z góry. Eee, ojca poślę. No dobra. To jeszcze ten tata jest jakimś tam straszakiem. Ale czasami jak się zobaczy, jeździłem na kursy z młodzieżą na Loreto. Najlepsza młodzież z naszych polskich rodzin z całej Europy Zachodniej. Jechaliśmy do Ojca Świętego Jana Pawła drugiego i oni gdzieś tam zamieszkiwali naprawdę w bardzo dobrych warunkach. Ksiądz arcybiskup Szczepan Wesoły kiedyś mówi, chodź ze mną, przejdziemy się po pokojach, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
To jakbyście zobaczyli, jak to wyglądało, to dosłownie jak jakieś tsunami przeszło przez ten pokój. Tu gdzieś walizka rozwalona, tu jakieś tam suszące się nie wiadomo co, tu jakieś skarpetki, tu jakieś spodnie, tu jakieś koszulki. I pytam się, słuchajcie, mieszkacie w trzy w tym pokoju, jak się odnajdziecie, co jest wasze? No proszę księdza, najwyżej sobie prześlemy później. Nie? Prześlemy sobie później. Nawet nie wiem, co mam. Jeżeli mówimy o pewnych wartościach i to są najlepsze wartości, i to jest najlepsza nasza polska młodzież, to pytam, do czego dzisiaj zdążamy? Porządek tego naszego życia rodzinnego jest równocześnie jakimś obowiązkiem za przekazanie tych wartości religijnych. Może dlatego Kościół tak mocno dba o uświęcenie tego naszego życia zawodowego, bo przecież wiecie, że w Polsce obchodzimy jeszcze dożynki, kiedy rolnicy dziękują za całe plony, przynoszą wieńce. Chcą, żeby kapłani błogosławili i uświęcali wysiłek ich pracy na roli. Kiedy może księża są zapraszani, aby błogosławić domostwa, błogosławić domy, to wszystko dlatego, aby Chrystus zamieszkał pomiędzy tymi, którzy tego o to proszą. Ale i dla nas dzisiaj musi istnieć jakoś, jakaś moralność w tej etyce naszej pracy. Czy to mówimy o lekarzach, czy o pielęgniarkach, czy kiedy mówimy o rolnikach, czy mówimy o pracownikach technicznych, czy fizycznych, którzy prowadzą wielkie maszyny, za które są odpowiedzialni. Bo można by tu bez końca wymieniać, ale ten obowiązek tej moralności także i zawodowej spoczywa na każdym z nas. Bo jeżeli każdy z nas dobrze wykona na swoim odcinku tą pracę, która została mu powierzona, to wówczas wszystkim nam będzie lepiej. I jeżeli dzisiaj przyglądamy się z taką wielką troską temu wszystkiemu, co jest zmianami, które zachodzą w społeczeństwach, w państwach, w Europie, to wtedy też musimy powiedzieć o tym, że jeżeli nie będziemy szanowali tego, co jest naszym życiem religijnym, co jest naszym życiem moralnym, to wówczas te całe nasze wartości gdzieś będą się powoli rozpływały. Dzisiaj potrzebni są tacy ludzie, którzy będą świadkami w tym świecie. Zobaczcie naszego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, ceniono wszędzie. I kiedy nawet odbywały się wielkie zgromadzenia, czy to ludzi młodych, czy głów państwa, to zawsze wszyscy przed nim pochylali swoje głowy. Dlaczego? Dlatego, że on tak nauczał, jak autentycznie żył. Że prawda życia była tak przemawiającym świadectwem, że nikt nie mógł się temu oprzeć, nikt nie mógł temu sprostać. Pytam każdego z nas dzisiaj, samego siebie też. Czy jestem dzisiaj w tym świecie świadkiem tej Ewangelii Chrystusowej? Czy jestem człowiekiem wiary? I jaką wiarę przekazuję dzisiaj tym, do których zostałem posłany? Amen.